12.1 koła? Ty chyba zbierasz jakieś... Zbiera pan punkty? Pewnie, że tak. Zobaczymy, co ten zestaw wart. Teraz będzie nocka, nie? To jest 18. O, ma pan aplikację Żabka? U mnie jest ten. Aplikacja, chłopie, Lidl i wszystko. Nie no, pewnie w Polsce też jest aplikacja Lidl, no lol. Dzisiaj nie mieliśmy co robić. Poszliśmy na KFC. <laughs> A tam pani z Lidla przyszła. Normalnie, chłopie. Co to jest? Lightroom. Ej, jakiś dzienny zdjęć dzisiaj jest. Co? Jezu, dobra, jak ja widzę, jakie ludzie robią zdjęcia, to mi się nawet nie chce patrzeć na to, nie? Bo to tylko się załamie. Reklama. Lidl Plus. Zresztą Lidl Plus. Jestem wylogowany z niego, przez to, że <laughs> robiłem hard reset telefonu i nie wiem, jakie mam hasło i się nie zaloguję. Będę musiał przywrócić, jak to zwykle. Ja nie wiem, jakoś nie mam zbytnio <laughs> farta do tego, że pamiętam te hasła do takich rzeczy. Ja bym podjechał na serwis te lampki ustawić może. Ja to nie... To tu? A mogę tędy wjechać. To dobrze. Ja bym chciał tędy. A, no i super, na prosto do serwisu. W zasadzie. Zoba. Nie, no, że, znaczy tutaj nie za bardzo, ale ogólnie daję. Ogólnie w kontakcie, <laughs> że tak powiem, cały czas. Także ogólnie cały czas daje oznaki życia. Ej, ale tym Volvem wczoraj to tak się jechało, tak się kładło to. A dzisiaj? To było wczoraj? Nie, może to było wczoraj? Nie, no kiedy to było? Chyba to było wczoraj. A ta Scania się nic nie kładzie. Co było do tego Volva? Dobra, tyrata. Bity bitami, ale... O Jezusie, no i teraz się zacznie. Bo tutaj nie ma żadnych tych, nie? Spoko, Johnsonek. Kusi? Kusi, kusi. Ej, wiecie co zrobię? Dam T. Bo wszystko wszystkim, ale ja dam T. Potem i tak będę musiał ustawić na tych nowych lampkach, więc po prostu dam se T. Żeby cokolwiek świeciło, nie? Będzie ok. Zapalimy sobie na górze światła. Johnsonek tam normalnie papatki. Teraz tak, damy sobie to, o to. 44,5 spalania.
A ja nawet nie wiem, co on robi, tak szczerze mówiąc. 44,5 spalania na początek trasy. Coś pisał? No ja nie wiem nawet. Zobaczymy, jakie będzie spalanie na koniec trasy. Ja obstawiam tylko wyższe. No, wąsko tutaj trochę. Niby nic nie jedzie. Proszę. O, się trzeba wyciągnąć. Tomkowi się paliwo skończyło. No to niezbyt dobrze. Tomuś wokół komina? Wokół kurnika? Ten Tomuś? Wiem, że nie. Tomuś wokół kurnika skanie dzisiaj miał normalnie. Stawił story, jak myje skanie. Jak to złoty chłopak. Ja wiem, który Tomek, wiem. Śmieję się. Tomuś wokół kurnika, tam żółta skania dla jego. Nie ma, nie ma. Dobra, gdzie jest lewo? Tu jest lewo. Czy tu? No, to było tu lewo. <laughs> No, co przejechałem? Okej. O, prawie halo wypadek był. O, i był halo wypadek, sorry. Szybka tutaj zawrotka. Nie widziałem jechać. Takie mało widoczne też labany. Czy to jest biało-czarna Scania? Tak, to jest biało-czarna, no. Biało-czarna ona jest. Dokładnie tak jak mówisz. To jest biało-czarna Scania. Oho. Jak ja... Aha, dobra, czerwone, zwracam honor. Źle mnie zrozumiałeś? Okej. Tak głosi legenda. Legenda głosi, że tam cheaterek siedzi. Ale tu w lewo jadę. Aha, fajnie. Także nie wiem, czy już minęło. Procentów. 34, 32. 10 sekund minęło. No to kurwa widzisz. Nawet zgadłem dobrze. Niby rezerwen jest, ale CCC mi się nie podoba. Tu nie zjadę. Taka seta stacja. Ja chcę ładniejszą. Zaraz będę miał kurwa ładniejszą stację, jak mi paliwa braknie. Ty gdzie tutaj? O tu, o Jezu. Czasami bez tych barierek to nie wiadomo gdzie jechać. Niech wie. Ja myślę, że on to słyszy.
Dobra, Volvo się dużo bardziej kładło, no nie ma co. Tak porównuję sobie. Prawe lustro tak niby okej, ale nie do końca. Tak jakoś, kurwa, nie do końca mi to prawe lustro siedzi. Chłopie, teraz jak w lusterku będzie widać, jak nacisnę, o, pa. O, kurwa, jak czerwono. Lewy kierunek. <laughs> Cała ściana mruga. No. Jak się da hamulec, to kurwa wszystko się tam świeci. Tyle lumpków tu jest dane. To polecam łączyć ładowarkę, nie? Może taki problem jest. Jak spalanie? Ej, spadło! Czyli trzeba cały czas po prostu jechać na odcięcie przez zabudowany, jest okej. O kurwa! Jakim cudem Wielton jest pomarańczowy z przodu obrysówka, ty? To jest chyba jakiś bug, że w tym Wieltonie jest z przodu obrysówka pomarańczowa. No raczej nie inaczej myślę, nie? Ale fajnie to wygląda tak szczerze przez to. Tak groźnie. Całkiem, całkiem. Co to? O Jezu, myślałem, że to auto. Fajnie się tym jeździ. Nie powiem, że nie. Ja bym zrobił skanię tą musiową mimo. Ci Derek otworzył snapa, ty. Chyba żyje. Chyba. Co jeśli nie? Tego się dowiemy już nigdy. Spada spalanie cały czas. 44. Chłopie, jak to leci. No ja się hamuj. Hamuj, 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 hamuj. Hamulujemy. No i oczywiście co? Do zera. Do zera. Zakręt. Nie, nie wiem, ja mam jakieś urojenie. Jak jest skrzyżowanie, oni stoją do zera, to mi się żyć odechciewa. Uprawnienia? Nie, tam jest dla każdego jest wyłączone. Nawet jak ja wbiję, to chyba jest wyłączone od razu dla mnie. No tak, wyłączone dla mnie jest od razu. Już byłem ostatnio. Także tam jest dla wszystkich wyłączone. Ej, ten Wielton, te światła mi coś tak z przodu nie pasują. Co, nie wiem, czy to tak ma być. Co mi się wydaje, że nie do końca.
Ty, no ale to jest kanał do czekania, nie do gadania. Jak sama nazwa wskazuje. O, true. Ja widzę stację. Tak w ogóle. Pa. Doświetlanie drogi. No te długie dobrze dają. No, dobrze dają długie. Ciekawe czemu. Może dlatego, że jest ich jakieś 10? Że trzeba 4 na dole i 6 na górze. Myślę, że to może być powód, dlaczego tak dobrze świecą. Ale to może mi się tylko wydawać. Przecież to jest normalnie jak jakiś, nie wiem. No, <laughs> jeszcze koguty trzeba włączyć, o. To myślę teoretycznie 2 na dole. Dobra, tu jest stacja, już nie będę ryzykował, co zjadę. Bo już jest mało paliwa. Pisać? Jak najbardziej. Zjadę po prostu. Już ta jest jeszcze brzydsza niż tamta, ale już mówię, nie chcę ryzykować. Po prostu, bo to jest już troszeczkę niebezpieczne z takim stanem paliwa, ja tak szczerze. No, lumpek to tu jest <laughs> od groba na tym aucie. Ale fajnie wygląda. Tak miał wyglądać, tak wygląda. Także jest dobrze. A, już jest full, no tak, ile weszło? 650 litrów prawie, 40. No. Dużo, niedużo. Dużo, niedużo, nie? Gdzie tu jest wyjazd? Jestem. Szkoda, że się przycisza. Znaczy przycisza się. Ja już naprawdę jestem tak zmęczony, że zaczynam gadać jakieś bzdury. Przyciemnia się obraz teraz, jak jest tak jasno w ETS-ie. Kiedyś tego nie było, no jak poprawili grafikę, to zaczęły się dziać takie rzeczy. No i niby okej, mrużysz oko, ale mi osobiście to średnio odpowiada. Czasami potem trzeba właśnie doświetlać sobie. Nie mogę, bo ja mam w głowie coś takiego, że i tak idę spać za minimum 2 godziny. Ale daily trzeba robić sobie dla własnego ego, podbijać, nie? Także spokojnie. To prawda, dzisiaj coś musi być, bo kurwa nikogo nie ma, więc to też. A wiem czemu, bo farminga nie ma, dlatego. Chyba wszystko jasne. Luksu 5 gram, odlecieć sam. Wszystko kurwa jasne. No tak, ale to wiesz, jeszcze jest dużo innych osób teoretycznie, nie?
<laughs> Nie, to jestem ja, stary. Ja. Ty jesteś kimś. Ja jestem nikim. Na odwrót troszeczkę. Jedno w głowie mam, koksu 5 gramów, odlecieć sam. Kim? Widzę dla jego. A Kobiksem to chyba w ogóle jest jakiś zapity też. Też chłopa normalnie nie widać. O, był i się zmył. Normalnie go nie ma. Ciekawe, by teraz napisał, to by byłby on. Ej, kurwa, pogoda mi co godzinę przychodzi, muszę to wyłączyć, bo mnie to dezorientuje non stop. Waga będzie. Nie wiem, czy sobie nie będę na wagę, żeby zobaczyć, ile waży. A, no to w takim razie niedużo się różnimy od siebie, wiesz? O kurwa, nie tak. Ile tu jest? 60. O kurwa. Serio? 50. O chuj. Z jakiej racji? Co, na wagę? Ja, waga. Kurwa, zaltabowałem. Dobra, ale stoimy. Ja pierdolę. Nie, tu widzisz tak samo. Jest ta waga? A ja muszę stanąć, żeby się zważyć, tak? Tak. 38. Czyli jestem dwie poniżej legalnego limitu. I mam trzyosiowego pushera. Jak może, znaczy to nie jest pusher, to jest buggy. Czy jakoś tak. I 20 coś ton. 23 tony. <laughs> No niby mam. Ale to tylko niby. Dawaj. Aha, bo to jest kontrola ten, dobra. Dobra. Gazuzu. Zawyżam. A. No i tu jest dużo, teraz się wyjaśnia. Dużo się wyjaśnia. Ja już się bałem, że to jest tak, wiesz, za dużo waży, a to nie. Jak ja zawyżam, to jest chill. To akurat, gdzie teraz tu? To akurat luzik.
Na spokojnie. Dobrze. Jestem fanem tego, że ja w zasadzie większość czasu jadę totalnie bez sprzęgła, tak naprawdę mówiąc. Tam czasami przy redukcji to sobie ten, ale jak przebijam biegi wyżej, to chłopco widzi wszystko tylko negatywnie. Niby. 5 koła. Za to dostanę niby. No, ciekawe. Jakiego państwa? Ja nawet nie wiem, jakie to jest państwo. To jest jakaś Bułgaria albo coś. Tak mi się wydaje. Ale pewności nie mam. Tak mi się wydaje. Ale mówię, pewien nie jestem. Irak. No nie, Irak to nie jest. Carrefour, hopie w prawo. Ja na Carrefoura, Carrefoura powiedziałem? Carrefoura lecę. Normalnie. Hop, hop, hop. Mik, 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 mik. Jakie czerwone, kurwa. Nie ma czerwonego. Hopie, żadnego czerwonego nie ma. Bo ja wiem. Zapytaj się go, może ci powie. Może ci powie. A jak się nazywa? Carrefour? Tu gdzieś w lewo. Tu? Nie. Elu. Gdzieś tu. A tutaj, na końcu tych pewnie. Lewiatan. Chyba lewiatany, a nie my. Bym tak powiedział. Ale tu są fajnie te ulice wyprofilowane, nie? Czy to jest... To jest za firma. Zaraz się okaże. Kurwa, takie trochę tereny, powiem szczerze, takie nieprzemysłowe. Tory. No chłopie, zaraz mi wyleci jakiś ten inspektor i mnie zatrzyma, że nie było stopu w sumie, więc w sumie okej. I teraz ta. Będą bloki rzucane z rampy, wiadomo. To ja mam podjechać DPD. Trosem. Tutaj. Proszę bardzo. Ja z dwójki to jest chyba. Albo wiecie co? Kurwa nie. Obrócę się i na lewe. Bo mi się nie chce na prawe. Serio? Ja pierdolę. Ciekawie. Ciekawie. Ogólnie na tą naczepę jest dużo więcej zleceń niż na tamtą i nawet nie wiem, czy nie są troszeczkę droższe, ale jeżeli są trochę droższe, to tak minimalnie. No nieźle, no nieźle.
Pewnie się włączy alarm w nim. Mimo tego, że go nie dotknę. Ty, a podniósłby ośkę DS? Nie. Ani w naczepie, ani w aucie nie podniosę na tym automatycznym. Ja nie wiem co. O Jezu, ale się... I teraz się przydają te pełzające. Do czegoś takiego, bo tu szybciej nie trzeba. A zawsze jest to pomocne. Ale blisko te rampy siebie są strasznie. Nie wiem, ja wiem, że Lewiatan twój dobry sąsiad, nie? A nie, nie są tak blisko w sumie. Żabka i nagle Lewiatan. O, stokrotka też jest. Tako dla jego, racja. Hop ręczny. Pyk. Normalnie, zobacz. Doskonale. No wiadomo, bo ja jechałem.